Dzień dobry, witam serdecznie z kolejną ciekawostką kolejową. Rarytasik. Tyle mogę powiedzieć o tym, co widzę ja i co wy też widzicie, a mianowicie to jest tarcza ostrzegawcza kształtowa. Nie byłoby nic w tym dziwnego, gdyby nie to, że uwaga, ona jest trzystawna. Tarczę ostrzegawczą dwustawną pewnie widzieliście, ale trzystawną, no nie wiem, z tego względu, że to robi furorę. Tak zwana ta strzała. Z racji tego, że wtedy, gdy mamy tarczę ostrzegawczą trzystawną, jak sama nazwa wskazuje, taka tarcza może pokazywać aż trzy sygnały. Za chwileczkę opowiem, jakie, zarówno w porze dziennej, jak i w porze nocnej. Oczywiście o tym, że jest to tarcza ostrzegawcza, świadczy między innymi widoczny wskaźnik W jeden, a także oczywiście oznaczenie T O A, czyli tarcza ostrzegawcza odnosząca się do semafora A. Aktualnie jestem na szlaku, bo wiadomo, tarcze ostrzegawcze semaforowe przeważnie spotykamy na szlaku. E, oczywiście tam jeszcze są wskaźniki W jedenaście A, które uprzedzają, że zbliżamy się do tarczy ostrzegawczej semaforowej. Ok, jedziemy dalej. Co tutaj takiego ciekawego? No oczywiście, zobaczcie, e, ten dysk, pomarańczowy dysk z czarną obwódką i białym pierścieniem. W stanie zasadniczym mamy taki sygnał, czyli semafor, do którego odnosi się ta tarcza, wskazuje sygnał stój. Z racji, że jest to tarcza ostrzegawcza kształtowa, to i semafor musi być również kształtowy. Ta tarcza nastawiana, wiadomo, jest dźwignią, w tym przypadku sygnałową. Tu jest tak zrobione, że ta tarcza jest sprzężona właśnie z semaforem kształtowym, że za pomocą jednej dźwigni nastawiamy i sygnał zezwalający wolna droga na semaforze kształtowym i wraz z wyświetleniem sygnału zezwalającego na semaforze tym kształtowym również odpowiedni sygnał na tarczy ostrzegawczej się pojawi. Zobaczcie, idą pędnie, proszę zobaczyć, jedna i druga, z tego względu, że wiadomo, różne sygnały możemy tutaj podawać. Automatyk, ja znowu nie będę tutaj e, mówił Wam dokładnie, co tu jest, bym musiał poprosić automatyka, aby to rozebrał, pokazywał właśnie, do czego też to e, służy. No zobaczcie, ja się znajduję w odległości hmm, około tysiąca trzystu, tysiąca dwustu około metrów e, od nastawni, czyli od miejsca, gdzie przekładamy właśnie, e, nastawiamy odpowiedni sygnał za pomocą dźwigni tutaj sygnałowej. Ok, tyle jeśli chodzi o ten temat. Opowiem właśnie, jakie sygnały można spotkać, a także później pokażę Wam, jak to działa w rzeczywistości. Tylko niestety rzadko tutaj się zdarza, że wjeżdżamy na kierunek zwrotny, więc niestety ta strzałeczka się nie odchyli. Niestety, ale dysk koloru pomarańczowego już tak, on się po prostu położy, więc za chwileczkę opowiem, jakie sygnały tutaj można spotkać.
Dobrze, szanowni Państwo, to teraz opowiem, e, jakie sygnały można spotkać na tej tarczy e, ostrzegawczej. Jeżeli semafor wskazuje sygnał stój, czyli S R jeden, e, to tarcza będzie właśnie w taki sposób sygnalizowała nam to, czyli ten pomarańczowy dysk z czarnym pierścieniem i białą obwódką będzie właśnie w takiej pozycji, w jakiej widzicie. Strzała, jak wiadomo, tutaj się nie rusza i wiadomo, mamy to sygnał dzienny. Jeśli byśmy mieli sygnał nocny, w przypadku tutaj tej tarczy, tej, tego dysku i strzały nic się nie zmienia, ale dodatkowo, uwaga, właśnie y, będzie nam to sygnalizowało kolorem. Y, Jak widać, mamy tutaj światła na tej, na tej podwójnej głowicy, tak to można ująć, na tej głowicy, na której widzimy y, dwa światła koloru y, pomarańczowego oraz koloru zielonego. W porze dziennej, jak widać, nic nie jest wyświetlone, ale gdy zbliży, zbliży się noc, to wtedy w przypadku pory nocnej sygnał O T jeden będzie ukazywał się właśnie za pomocą światła koloru pomarańczowego, czyli tak jak w przypadku tarczy ostrzegawczej świetlnej, tak? Jedno pomarańczowe światło na tarczy ostrzegawczej mówi nam, że semafor wskazuje sygnał stój. Ok, czyli mamy sygnał O T jeden w porze dziennej i w porze nocnej załatwiony. A teraz uwaga, jak to będzie wyglądało, jeżeli w przypadku semafora wjazdowego podamy sygnał S R dwa, czyli wolna droga z największą dozwoloną prędkością. Oczywiście tutaj e, musi tarcza ostrzegawcza e, semaforowa nam to pokazać. I ten dysk, który widzicie, on po prostu się położy. Będzie w pozycji poziomej. Strzała się nie ruszy, będzie taka jak na zdjęciu. A uwaga, dodatkowo w porze dziennej jeszcze ta głowica, na której są dwa światła, ona się obróci w taki sposób, gdzieś na prawo pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Tak będzie, jeśli chodzi o sygnał dzienny. Jeśli chodzi o sygnał nocny, to wiadomo, tarcza też się położy, tylko no z daleka nie będę w stanie jej widział, ale spokojnie, po to mamy światła, światła koloru w tym przypadku e, zielonego, że z daleka maszynista będzie widział, jak jest, będzie jedno zielone, że semafor wskazuje sygnał S R dwa. Dobra, i to by było, jeśli chodzi o tarczę ostrzegawczą dwustawną, gdybyśmy mieli tutaj ją, ale z racji, że mamy trzystawną, no to jeszcze będzie jeden sygnał pokazany O T trzy. Teraz uwaga, w porze dziennej będzie tak, że ta tarcza o dziwo się nie ruszy. Ona będzie w takiej pozycji, w jakiej jest. Ale robotę tutaj robi nasza strzała. Nasza strzała biała z czerwoną obwódką. Ona w porze dziennej będzie tutaj, przesunie się pod kątem czterdziestu pięciu stopni w prawo. Czyli jakbym ją teraz pchnął w prawo, to ona by się na tej pozycji zatrzymała, a tam byłaby w taki sposób.
Okej, dobra. E, to by był sygnał e, dzienny, a jeśli chodzi o sygnał nocny, to będzie tak jak w przypadku sygnału dziennego, tylko że no znowu tej tarczy nie zobaczymy z daleka, tak? Maszynista jej nie zobaczy, ale światła robią robotę. No to teraz tak, można się domyśleć, że jeżeli w porze e, nocnej O T jeden to było jedno pomarańczowe światło, e, w porze dziennej e, O T dwa to było jedno zielone światło, no to można się łatwo domyśleć, że w porze nocnej sygnał O T trzy to będą jednoczesne wyświetlenie światła koloru pomarańczowego i zielonego. O dziwo właśnie ta tutaj głowica się nie przesunie, ona będzie w takiej pozycji, w jakiej jest. Nie ma sensu jej przesuwać z tego względu, że z daleka maszynista widzi dwa światła i koloru pomarańczowego, i koloru zielonego, czyli oznacza to, że jest podany sygnał S R trzy na semaforze, czyli wolna droga ze zmniejszoną prędkością. Tyle jeśli chodzi o tą tarczę ostrzegawczą. E, za chwileczkę przejdzie pociąg. Powoli ja już go tam słyszę e, i pokażę Wam. Tylko mówię, niestety e, tutaj na bok e, nam dyżurny ruchu nie weźmie tego pociągu. Pojedziemy na prosto, a więc będzie pokazany sygnał O T dwa. Być może kiedyś e, uda nam się nagrać sygnał O T trzy, ale ważne, zobaczycie, jak w ogóle mechanicznie ta tarcza chodzi. Także poczekamy chwileczkę, mam nadzieję, że będziecie cierpliwi. Szanowni Państwo, za chwilę będzie wjazd podany. E, zobaczymy to po tarczy właśnie ostrzegawczej. Pięknie ona się tutaj odchyli. No niestety, tak jak mówiłem, wjazd, o właśnie, widzieliście? Wjazd jest na prosto. E, niestety to jest sygnał O T dwa, nie O T trzy. Z tego względu, że e, mamy pełną prędkość, największą dozwoloną e, na semaforze e, wjazdowym. E, gdybyśmy pociąg e, wzięli przysłowiowo na bok, e, czyli na kierunek zwrotny, e, wtedy byłby sygnał O T trzy, czyli ta strzałka by się przesunęła w tą stronę. Za chwileczkę zobaczymy, widzimy, pociąg już jedzie. Cały czas tarcza ostrzegawcza pokazuje sygnał dzienny, czyli maszynista widzi, tak? Jeżeli właśnie e, ten dysk jest w takim położeniu, czyli poziomym, maszynista wie, że semafor wjazdowy jest na wolną drogę. Pokazuje sygnał S R dwa, czyli wolna droga. Oczywiście z największą dozwoloną prędkością, ale zobaczymy co dalej, z tego względu, że niestety, ale semafory kształtowe nie mają takiej możliwości e, tutaj po, pokazania, co jest na następnym semaforze, dlatego za chwilę dowiemy się, jak to tutaj jest. Widzimy, pociąg jedzie i chwileczkę poczekamy, na pewno go już słychać.
Pociąg jedzie. Ok. Jak widać, nic z tarczą ostrzegawczą się nie stało, z tego względu, że pamiętacie, opowiadałem właśnie o tarczy ostrzegawczej przyjazdowej, e, która odnosi się do urządzeń na przejeździe. E, dopóki w przypadku urządzeń na przejeździe one, one nie przejdą w stan e, oczekiwania, a w tym przypadku, jeżeli semafor nie nastawi się na sygnał stój, tarcza ostrzegawcza cały czas będzie pokazywała taki sygnał adekwatny do tego, co jest na semaforze wjazdowym. Widzimy, że już powoli tam zwalnia z tego względu, że jest to pociąg pasażerski mający postój handlowy na tej stacji. No, poczekamy jeszcze tak z dwadzieścia sekund. Myślę, że za dwadzieścia sekund semafor nastawi się na sygnał stój e, i w tym przypadku e, tarcza powróci do swojego pierwotnego sygnału, a więc O T jeden. Poczekamy jeszcze chwileczkę, podziwiajmy piękną pogodę, cisza, spokój. I już widzimy, widzieliście, pięknie właśnie tarcza e, pokazuje pierwotny sygnał, czyli wiem, że semafor wjazdowy nastawił się na sygnał stój, pociąg minął semafor wjazdowy i tak to, szanowni państwo, jest. Za chwilę przejdziemy właśnie, ponieważ widzimy, że to jest tarcza ostrzegawcza do semafora A, więc wam pokażę ten semafor wjazdowy A, ale także pokażę wam, co stoi przy tym semaforze wjazdowym. I właśnie doszliśmy do tego semafora, do którego ta tarcza ostrzegawcza trzystawna się odnosi. Semafor wjazdowy A, jak widać, no dość wysoki semafor. Wiadomo, że skoro jest to semafor wjazdowy, to z daleka maszyniści muszą go widzieć. W porze dziennej, wiadomo, e, ładnie, pięknie widać ramiona, w porze nocnej dodatkowo tam jest sygnalizowane e, światło. Ok, ale nie o semaforze tutaj będę mówił, a bardziej o tym tutaj, e, tej tarczy. Ale zanim tarcza, to też opowiem co nieco właśnie, jak to jest możliwe, że za pomocą jednej dźwigni nastawiamy i sygnał zezwalający na semaforze wjazdowym i wraz z wyświetleniem sygnału zezwalającego na semaforze wjazdowym nastawia się sygnał na tarczy ostrzegawczej. Zobaczcie, szanowni państwo, że tam jest nastawnia. Od nastawni idą pędnie, od, dokładnie od dźwigni sygnałowej. Jak widać, mamy dwie pędnie, które one idą tutaj do tego tutaj, można powiedzieć, pomieszczenia, gdzie wiadomo, jest to wszystko połączone z semaforem kształtowym, ale widzimy, że znowu od tego pomieszczenia odchodzą te same pędnie.
No i to jest tak zrobione właśnie, że za pomocą jednej dźwigni nastawiamy i sygnał zezwalający i dopiero wtedy, gdy nastawi się sygnał zezwalający na semaforze wjazdowym, dopiero wtedy tarcza ostrzegawcza pokaże odpowiedni sygnał. Nie może być takie, czyli widzi, widzicie, że wszystko przychodzi przez ten semafor kształtowy. Nie może być takiej sytuacji, że pierw nastawi się sygnał na tarczy ostrzegawczej, a dopiero wtedy na semaforze. Zasada jest następująca. Pierw musi się wyświetlić sygnał zezwalający na semaforze, a następnie odpowiedni sygnał na tarczy ostrzegawczej. No bo jakbyśmy, tak na ludzką logikę, no jeżeli pierw by się wyświetlił sygnał na tarczy ostrzegawczej, e, zezwalający na jazdę, a semafor na stój, maszynista wie, że może jechać, a semafor co? No niestety nie zdąży wyhamować, dlatego jedno kontroluje, jak widać drugie. Tak samo jest w przypadku semaforów świetlnych, do którego odnoszą się tarcze ostrzegawcze świetlne. Taka sama zasada. Także widzimy, tu jest, no nie wiem, czy to mogę otworzyć, a mogę nawet, widzicie? Mogę, widzimy, że to wszystko, zobaczcie, jest połączone w jedną całość. Ładnie pięknie zakryję. Dobra. Ok, co druga sprawa. Dodatkowo widzimy, odchodzą dwie pędnie, ale widzimy, że one osobno idą do tej tarczy ostrzegawczej. Tak jak Wam mówiłem, no niestety na semaforze kształtowym nie zobaczymy, co jest na następnym semaforze, aczkolwiek ja widzę stąd, jest taka dobra widoczność. O widoczności sygnałów na sygnalizatorach również Wam opowiem. I jest bardzo dobra widoczność. Ja widzę już semafory wyjazdowe i widzę, że one wskazują sygnał S R jeden, no ale niestety na semaforze wjazdowym, kształtowym nie widać tego, co jest na semaforze wyjazdowym. To nie są niestety semafory świetlne. Ale spokojnie, ja, na wprost jakbyśmy jechali, jest semafor wyjazdowy K. Ja wiem, a jakbym nie wiedział, to bym spojrzał sobie po tej tarczy ostrzegawczej i ona jest dwustawna T O K. Nie ma tej strzały, jak widać, czyli to nie jest trzystawna. I to jest tak, że przy semaforze wjazdowym kształtowym stoi tarcza ostrzegawcza kształtowa, która odnosi się do semafora wyjazdowego. Już wiemy skąd, bo Wam przed chwilą powiedziałem. Także tu jest tak, że dopiero wtedy, jak wyświetlimy sygnał zezwalający na semaforze wyjazdowym, dopiero wtedy będziemy mogli nastawić tutaj odpowiedni sygnał. Akurat z tego co wiem, bodajże chyba osobnym, osobną dźwignią jest nastawiana ta tarcza, więc pierw sygnał zezwalający, pierw dźwignia sygnałowa do semafora K, a następnie wtedy możemy pociągnąć dźwignię od tarczy ostrzegawczej. A pokażę Wam jeszcze, jak to właśnie wygląda na posterunku ruchu, zarówno do tego semafora A, jak i do semafora wyjazdowego, tylko że tam troszeczkę będzie inna sytuacja, bo pokażę Wam tylko semafor A z racji, że Nie wiem, czy dobrze będę mówił, ale wiadomo, że tam jest drugi okręg nastawczy. Semafor wyjazdowy jest obsługiwany przez nastawnię wykonawczą, a ta tarcza nie wiem, czy nie jest obsługiwana przez nastawnię dysponującą, ale to za chwileczkę pokażę. Niestety nie mam autoryzacji na tej stacji, ale za chwilę zobaczymy. Na pewno Wam powiem od semaforze A, że jest tutaj wszystko na jednym. Tak jak pokazywałem w terenie, mamy tutaj dźwignie sygnałowe. Jak widać semafor A i wiadomo, że na tym semaforze możemy, jeśli chodzi o wolną drogę, wyświetlić dwa sygnały S R dwa oraz S R trzy. W zależności jak ułożymy drogę przebiegu, utwierdzimy, to wtedy gdybyśmy jechali na prosto, czyli byśmy mogli wyświetlić sygnał S R dwa, to pociągniemy tą dźwignię sygnałową. A jeden, czyli A jeden, czyli jazda z największą dozwoloną prędkością. Ale jeżeli byśmy chcieli jechać na kierunek zwrotny, to w tym przypadku musimy pociągnąć tą dźwignię A dwa, czyli wolna droga ze zmniejszoną prędkością, e, czyli sygnał S R trzy. Ok, tyle jeśli chodzi. E, I tak jak mówiłem, e, nie ma tutaj osobnej tarczy, dźwigni do tarczy ostrzegawczej A. E, to jest wszystko się dzieje za pomocą jednej dźwigni, czyli wraz z wyświetleniem sygnału zezwalającego odpowiedni sygnał nastawia się na tarczy ostrzegawczej. Ale to, co Wam mówiłem, właśnie o tej dźwigni. Tu już mamy, widzimy T O K. Mam tutaj tylko dźwignię od tarczy ostrzegawczej na semaforze K, z racji, że semafor wyjazdowy obsługuje tutaj drugi okręg nastawczy i dopiero mogę pociągnąć dźwignię od tej tarczy ostrzegawczej K dopiero wtedy, gdy drugi okręg nastawczy wyświetli sygnał zezwalający na semaforze wyjazdowym. Tak jak Wam mówiłem, kolejność nastawiania. Tyle jeśli chodzi o ten temat. Myślę, że fajnie pokazać było Wam tą tarczę ostrzegawczą trzystawną. Szkoda, że można było tylko podać sygnał O T dwa, ale wiecie, jak w rzeczywistości również wygląda ten sygnał. Dzięki serdecznie i do usłyszenia.